Fajna sztuka. Żarówce już chyba nie, ale ma bardzo fajny odcień.
Nysa, Podzamcze sektor A8.
Aha, czyli ona ma po prostu szybę na parterze skróconą. Widziałem takie jakby ślady po długiej szybie. Można powiedzieć, że ją tak odświeżyli. Ale ma bieg dojazdowy. Słyszałeś? Na szóste zjadę. Zajebiste dźwięki. Tyn, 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 tyn. Wysiadasz?
No, zobaczymy, czy jest tabliczka.
O kurwa, przestraszyłem aż.
Kasetę zamalowano. O, jest tabliczka, ale bez rocznika.
Taka zwykła. Zobaczymy. Jaki fotoimpulsator. Nowszego typu już. Nie, jeszcze widzę tutaj ten, jeszcze widzę przesłonki. Ale...
Widać także stąd bloki przy ulicy Ujejskiego i Kościuszki. Także pozostałe bloki na Podzamczu sektor teren A.
Ale naprawdę takich dźwięków jeszcze nie słyszałem. Ciemno wiem. O, patrz, jaki fotoimpulsator jest.
Aha, winda.
Widzisz? Ten. Z diodami.
A, bo ktoś chyba na parterze się chciał dosiąść.
Nie, ja puściłem ją na parter.
Nie no, ale na siódmym.
Ta jest mistrzowska.
No tak, wszystkie cicho jeżdżą. Nie jest jedna firma, która konserwuje windy. Na całe miasto. O.
Tu jakaś taka...
Jak perfidnie skrócona szyba.
Nie lubię takich skróconych szyb.